Dzisiaj najpiękniejsza trasa Warszawa Wschodnia, Kudowa Zdrój. Pokażę Wam, jak się jeździ.
Oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Dzisiaj najpiękniejsza trasa Warszawa Wschodnia, Kudowa Zdrój.
Ale Kudowa Zdrój.
Mhm. No.
A wy co, na spacer jedziecie?
Tak, no.
Tak?
Szkoda, że dalej te tory nie idą, nie?
No ale kiedyś szły. Ja z Kudowy jestem, nie? To ja tylko wszystko znam. Mamy przyjeżdżam jeszcze, nie? Bo mama jest, ale tam na mieście mieszka.
Zapraszam do wysiadania. Kudowa Zdrój. Byłam kilka miesięcy temu. Tutaj już opowiadałam o tym, Czekam teraz na pociąg. Wysiadłam ze Śnieżki. Dzisiaj Śnieżka była opóźniona. No, myślałam, że będzie komunikacja zastępcza, ale udało mi się dojechać. Także jestem aż tutaj dotąd, dojechałam do końca. To są już tory, które się kończą. Kozioł oporowy i tyle. Czekam na koleje dolnośląskie. No, byłam rok temu chyba na tej stacji. To, fajnie widać z wagonu Intercity, bo w kolei dolnośląskich niestety nie staniemy na końcu, bo jest kabina maszynisty.